Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku Influencerki. Jak tutaj możecie widzieć, jesteśmy gdzieś w innym miejscu. Ja przede wszystkim chciała Larissa, żebyś tu podeszła, moja droga. I z, y, weźmie ciasto truskawkowe. Jesteśmy w granitowych kaskadach, moi drodzy. Tak jak mówiłam ostatnio, stwierdziłam, że przyda tu się, tam wiecie, jakiś mały wypoczynek, zmiana miejsca przede wszystkim. No wiecie, żeby też się coś działo. I również będziemy mieć urodziny Chrisa. Powiem wam, że chcę przyspieszyć, bo też chcę właśnie popatrzeć, jak dzieciaki reagują, bo z tego, co gdzieś mi się obijało o uszy, to mi się wydaje, że one dopiero jak są już nastolatkami, to można, wiecie, w jakiś sposób oddziaływać w sensie. A jak są małe, no to za bardzo nie. E, co, <laughs> co ty robisz? Ej, słodziaku. Dobra. I będziemy tutaj naszego Chrisa postarzać po prostu. Wiecie, żeby było właśnie coś ciekawego, żeby też Larissa w sumie miała więcej czasu po prostu. E, co ty chcesz? Co? Nie, no, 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 no. Chodź tutaj. E, żeby właśnie Larissa mogła sobie więcej troszkę popracować. Wiecie, wziąłem na dwa dni, czyli dzisiaj i jutro jakby, ale nie wiem, czy... E, ciasto na środku blatu, dobra, już umieszczamy. Dodaj świeczki urodzinowe. Różowe, do kiecki ci pasują. Dobra, ja bym chciała, żebyś... Yy, nie, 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 bo ty się postarzysz. Pomóż zdmuchnąć świeczki Chrisowi. Chodźcie, moi drodzy. Chodźcie, chodźcie. No, zobaczymy, jaki tutaj przystojniaka nam podrośnie.
Hmm.
No.
Yes, Anarb. <laughs> Oh, obey.
Ojojo, jakie to słodkie. Dobra, zobaczymy. Dylan, gdzie, gdzie, gdzieś ty tu? No komputera żeś przylazł. O ty, łobuzie. Nie. Mamy kolejny dzień.
Ah.
Powiem wam, że niestety stało się coś, czego bardzo nie lubię, a mianowicie po prostu y, gra mi nie nagrała większej części materiału. Także super. Oczywiście bardzo się z tego powodu cieszę, że jeszcze raz tutaj trochę ponagrywam, bo wytłumaczę, bo powiedziałam wam parę rzeczy, a wiecie, no w sumie możecie nie wiedzieć nic, bo nie wiem już, co tam jest, było mówione, a co nie. Matko jest przez... Jejciu, jaka ta ikonka w ogóle.
Ooh, Fample Harthik.
Uh-huh.
A, dobra.
Aha.
Yy, więc tak. Przede wszystkim proszę mi to posprzątać ładnie.
Yerno Boy.
Yy, a ty, Dylan, tutaj ogarnąć. Jak widzicie, yy, nasz Chris już tutaj dorósł.
Brishen. Wampado. Yarvawanka. Tana.
On dorósł i ja po
Ursa
Levite, Arhiba, Fool, Lunch,
prostu go postarzałam ze względu na to, że powiem wam, on także za trzy dni miał mieć urodziny.
Hell by Ventura, Yanifeb, Renoifabu?
Stwierdziłam, że go postarzymy, bo wiecie, no chcę zobaczyć, jak w sumie to reaguje ta sława na właśnie te dzieci, na nastolatki, z tego co wiem, to jest tam bardziej coś w ogóle, wiecie, jakoś działa czy coś takiego, a tutaj w tym wieku za bardzo nie. I też chciałam, żeby, wiecie, Larissa mogła, wiecie, na spokojnie, czy sobie właśnie popracować trochę, nie? Czy ty sobie przygotowałeś tylko je... O matko, weź podaj śniadanie, bo weź sałatkę owocową. Yy, bo... <laughs> Jak śmiesznie biega. Ym, bo właśnie, no żebym miała więcej czasu pospracować, bo jak widzicie, ona ma bardzo niski poziom i ja właśnie chciałam dzisiaj nagrać, wiecie, taki luźny właśnie mówiłam wam, że ja sama sobie pogram w międzyczasie, żeby dojść, nie wiem, do połowy czy do trzy czwarte po prostu.
Uh.
I wiecie, no wrócę do was, bo nie chcę was też zanudzać taką zwyczajną rozgrywką, żeby tu się działo coś ciekawego.
Uh. Hmm.
No następne oczywiście to tu będziemy z tym, z tą koroną, to będziemy w następnym odcinku się bawić.
Golarga Finosa. Squasp Pandoli Usanet. Smishy Yifana.
No bo dzisiaj chciałam właśnie, żeby troszkę odpoczęli sobie, w tym, jak wyjeżdżali do tych granitowych kaskad. No po prostu, co, co ty? <gasps> Ty jesteś w pracy?
Oh.
Czym ty chciałeś iść do pracy, człowieku? O czym ty?
Ew.
Ładnym. Hmm. Oj, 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 coś się, coś się co z tobą dzieje, człowieku. E, weź, nawiązuj kontakt z dziennikarzami, to ci się przyda. E, no, także ja go tutaj postarzyłam i tak jak mówię, no pogram sama i wtedy będę do was wracać jakieś tam odcinki, żeby wiecie, no coś się, wiecie, działo ciekawszego, a nie taka nudna rozgrywka, bo no ta seria już się zbliża do końca, a nie chcę, żeby ona była nie wiadomo jak nudna, bo muszę przyznać, że mi się już trochę też znudziła. Dlatego, wiecie, pogram sobie troszkę sama, żeby no was tak nie nudzić, nie? No, no Chris tutaj miał urodziny, tutaj sobie posiedzieli trochę, mieli takie ognisko z piankami, z hot dogami raczej. No, także sobie posiedzieli, spędzili trochę czasu. Co tam by, co tam Larissa i Dylan tutaj barabara mieli w tym, w namiocie. Młody sobie odrobił lekcję. E, co to jest? Samotno, ostatnio na przerwie nie, nie byłeś jeszcze w szkole, to jak możesz? Dzieciaków się pytać, co ty tam... E, no.
Także tak, no porozmawiali, spędzili sobie trochę czasu. Również mieliśmy ducha, bo tutaj jak widzieliście było zepsute i prysznic i tu umywalka. Okazało się, że mamy ducha jakiegoś w tym domku. To jest dom ogólnie z galerii. Widocznie, nie wiem, chyba ktoś tu po prostu, wiecie, no zmarł, nie? E, no, także w ten sposób i wiecie, nie chcę przedłużać już tego odcinka, po prostu to będzie naprawdę bardzo krótki film. No, ale wiecie, to jest bardziej taki informacyjny, trochę z takim, wiecie, z taką grą w tle. No bo ja tu już będę sama się, wiecie, no troszkę ogarniać, żeby było ciekawie. Także piszcie, co wy myślicie o tym pomyśle, czy wam się podoba, czy nie. Co byście na przykład chcieli jeszcze zobaczyć w tej serii, co was jeszcze na przykład właśnie ciekawi z tego dodatku Zostań Gwiazdą. Także wiecie, no to pokażę, czy ty... Chodź tu, nie chodź mi do pracy, no coś, ty jesteś na wakacjach, ty chcesz do pracy, no człowieku, ogarnij się. No, więc dobra, nieważne. Także no co, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podoba, jest no dziwny, no, no co zrobię, tak? No tak wyszło. No nie wiem, co się stało, że się samo wyłączyło z siebie, no ale bywa. Także jeszcze raz dziękuję wam za oglądanie i do usłyszenia do następnego. Pa, pa.